Cześć, dzisiaj recenzja Venom, zapraszam. Czy chce mi się żyć, jak mówię o takich filmach? Nie, ale przynajmniej trochę bekę miałem. Jakaś klątwa, słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym drugim jest, ale nie, że The Grudge, tylko mamy kolejny film o tym samym tytule. Dopiero co na maraton Halloween dostaliśmy jedno Lair i teraz mamy znowu Lair, tylko polski tytuł jest inny, tam to było Siedlisko Zła, a tutaj Narodziny Zła, jakby to jakiś prequel albo sequel był. W sumie tutaj Siedlisko Zła też by pasowało, bo mamy jakieś kreatury w bunkrze, co się chowają gdzieś w Afganistanie. To... <laughs> Wiecie co, no... Yep. Ja chciałbym jeszcze tylko uprzedzić, że tutaj będą spoilery, ponieważ jest to absolutne gówno. Także no co, nie będziemy owijać w bawełnę, powiem wam, co się wydarzyło, żebyście przypadkiem nie szli na regularną <laughs> premierę, bo tak jak mówię, dopiero na maratonie tylko było póki co. Ech, no więc mamy, słuchajcie, pilotkę sił powietrznych, która w Afganistanie dostała szota i spadła, zestrzelono ją, no i ona schrania się w jakimś bunkrze, bo atakuje ją zgraja talibów po prostu, no wiecie, jak to w Afganistanie, oni sobie w ogóle lubią filmiki nagrywać z takich różnych e, akcji, czy też z egzekucji. No i tam gonią ją z kałachami, ona wbiega w ten bunkier, a w bunkrze Venom, <laughs> kurwa, serio, zobaczcie, no to, to, to jest Venom. Jeszcze do, dopóki nie wyciągnął jęzora, to myślałem, no, no Venom, ale taki nie do końca, ale jak mlasnął tym jęzorem, słuchajcie, jak żaba w muchę, no to mówię, <laughs> nie, no. Ale on to ma jeszcze jakieś podwójne tutaj asortymenty, bo nie dość, że jęzorem szczela, to jeszcze, nie wiem, z gałek ocznych czy coś, uj wie, ale generalnie jest to hybryda, słuchajcie, człowieka z jakimś U F O, bo jakiś statek się tam kosmiczny kiedyś rozbił, w latach chyba siedemdziesiątych czy coś takiego. No i <laughs> kto zrobił hybrydę kosmity z w zasadzie to <laughs> ludźmi z Afganistanu? Jak myślicie, kto to mógł zrobić? No oczywiście, że ruskie kacapy to <laughs> zrobiły. I teraz to nawet oskarżanie ich o wszystko jest bardziej aktualne niż kiedykolwiek, także no nawet teraz jestem w stanie to jeszcze bardziej przetrawić. W sensie dobrze, że to na nich zrzucili, a nie, że na kogoś innego, więc spoko wątek, ale film nie. No dobra. No to nasza bohaterka siedzi tam w tej jaskini, w tym bunkrze tak naprawdę, no ale udaje się jej wydostać. Pierwsze, słuchajcie, dwadzieścia minut to jest jakaś totalna <laughs> jazda bez trzymanki, ale nie, że dobra, tylko po prostu, no Nie wiem, to kolejny konkurent do najdurniejszego filmu. Laska w pojedynkę rozpierdziela ze trzydziestu talibów i tam jeszcze to, że niektórych strzałów unika, bo się dobrze chowa, to jestem w stanie zrozumieć. Natomiast nie jestem w stanie zrozumieć tego, że ona wbiega do tego bunkru, gdzie tam są drzwi, że jest taka tylko ledwo szpara, że ona zanim się tam wciska, to mija z pięć dobre czy sześć sekund. I oczywiście dwadzieścia kałachów strzela we wszystko obok, tylko nie w nią, nawet ryski nie ma ta babeczka, także wiecie. No i ona pokonuje, <laughs> słuchajcie, wszystkich, wychodzi. <laughs> I podjeżdża auto z wojskowymi i jeb, potrącili ją jeszcze, nie? Mówię, ja pierdolę, słuchajcie, dopiero co uszłaś z życiem przed kurwa potworem z kosmosu, przed dwudziestoma talibami czy trzydziestoma z kałachami, a to jeszcze cię pierdolnęli swoi, nie? Z teamu. Mówię, ja pierdolę, co się dzieje? To... No, no i nie zaśmiej się, no ja oglądam horror akcję na poważnie, to kurwa tako. No pomyślałem sobie, może to taka konwencja, w sumie to trochę guilty pleasure, szczególnie gdzieś tam w środku filmu się zaczyna, więc jakby tak na to spojrzeć, ale też nie do końca. I teraz jakby mi to podpisali, horror, akcja, komedia, bo to jest horror akcja, także tutaj faktycznie trochę się będzie działo, to naprawdę bym troszeczkę inaczej na to spojrzał, ale sprawdzałem w źródłach, żadne nie podpisuję jako komedia, a gdyby mi zaznaczyli, że jest to taka świadoma autoparodia, taka beka niskobudżetowa, po prostu właśnie, że robimy sobie jakieś jaja, em, tak wiecie, nie na poważnie film, taki typowo głupi po prostu, bo, bo tak i tyle, i to mi daje twórca, no to spoko, ale nie, on mi serwuje film na poważnie, który jest tak idiotyczny i jest w nim tak duże poczucie zagrożenia, że normalnie, słuchajcie, bardziej poczułem się zagrożony, jak kiedyś jechałem tramwajem i ktoś piernął, ja byłem jeszcze wtedy w maseczce, bo inni też i nie wiedziałem, czy poczuję, czy nie, ale czułem się zagrożony. I właśnie, twórca, <laughs> nie uwierzycie, ale to jest gościu, który reżyserował Dog Soldiers, to jest gościu, który reżyserował i pisał Zejście i ogólnie współpracował przy wielu dużych markach, jeżeli chodzi o seriale, no bo mamy, słuchajcie, Grę o Tron. Tutaj jeszcze podejrzę, bo lista jest długa. Konstantin, tutaj cały czas mówię o serialach, właśnie Hannibal, um, Westworld, słuchajcie, właśnie. No ten film jeszcze robił z dwa tysiące dziewiętnastego Hellboya nowego. Um, a, Hellboya, Hellboya to zostawmy, ale no kiedyś robił naprawdę niezły staw, a później to <laughs> jakaś tragedia, nie wiem, gościu stwierdził, że będzie robił właśnie mm, horrory, akcje, nie wiem, czy po prostu horrory, coś na podobę Dog Soldiers teraz zrobił, ale to, to niczemu do pięt nie dorasta. Wiecie, co jest śmieszne? Że dwa lata temu też zrobił horror, Klątwa Młodości i zajrzałem na film, żeby się upewnić, że tak ominąłem kiedyś ten film. Nie wiem, czy on był w regularnym repertuarze, ale on chyba był na jakimś maratonie, dlatego na niego nie trafiłem. No właśnie wcześniej był ten Hell, bo jesteście zagubieni w kosmosie, jeszcze to kolejny serial. Um, no jakiś tam Tales of Halloween jeszcze, słuchajcie, zrobił w dwa tysiące piętnastym. Oceny ciutkę lepsze od tego, cztery osiem, ale to jest chyba jakaś antologia, jakieś shorty bardziej, bo to tam kilku reżyserów czy coś, nie wiem, kim on tu był nawet, no nieważne. Także no, szkoda, że taki gościu przyjmuje taki shit, nie? Tu, tu budżetu nie ma, bo słuchajcie, okej, te kostiumy tutaj się pojawiają, no powiedzmy, bo to jest te kostiumy z jakimś tą namiastką C G I na pewno.
No to, to, to potwory okropnie <laughs> wyglądają jakby. Ale dobra, pomyślmy sobie inaczej. No, moglibyśmy fajnie zagrać akcją na zasadzie umiejscowiamy potwora w cieniu, że nawet troszeczkę, wiecie, żeby przykryć ten jego brzydki wygląd, zamaskować pewne rzeczy i on gdzieś tam się w połowie filmu wyłania, zaczyna atakować bohaterów. Byłoby spoko, ale nie, tutaj <laughs> naprawdę jest środek akcji. Taliby strzelają w babeczkę i po prostu raptem pff, potwór zza pleców wyskakuje, nie? I takie... Chyba zapomnieliście zbudować jakiegoś napięcia, nie? To, wiecie, wyobraźcie sobie, że oglądacie teraz Obcego Nostromo, nie? I mija piętnaście minut filmu, tam, nie wiem, Ripley biega, kurwa, z kałachem ognistym <laughs> i raptem pff, obcy i wyskakuje na ryj, nie? No, film się wykłada po piętnastu minutach, nie? No, obcy był istotny, ale on był daleko, późno w sensie, on był w cieniu, właśnie maskowało się niedoskonałości i tak dalej. Tutaj na wyjebce totalnie robią sobie właśnie taką parodyjkę. No to podpiszcie jako parodyjka, nie? No to będę oceniał jako parodyjkę. Um, ale nie, no. Hahaha, ale napierdalam, jestem zajebista jak Lara Croft, grałam w Tomb Raider, <laughs> hihihi, rozpierdolę was. Jakiś czas temu, znowu to powtórzę, mówiłem wam o Fall, czyli nie patrz w dół, o tym maszcie radiowym, co był durny. Później wam mówiłem o trollu, co był też durny. To tutaj <laughs> chyba jeszcze, jeszcze do kwadratu ktoś chciał podciągnąć, nie? I właśnie gdyby to było w konwencji, to ja bym zrozumiał, okej, to jest durne, bo nikt się nad tym nie zastanawia i po prostu mamy się pobawić, guilty pleasure, nie zastanawiać się nad niczym. No ale jednak podpisane horror akcja, no to chciałbym tutaj, żeby na przykład, nie wiem, poczuć zagrożenie przez moment tego filmu, gdzie potwory dobierają się, bo ich jest więcej, trzeba zaznaczyć, dobierają się do bazy całej tutaj, tak, i atakują innych wojskowych, i tam babeczki, i facetów, i tak dalej, i oni próbują jakoś przetrwać, żeby to było jakkolwiek interesujące. Jedyne, co tutaj w miarę działa, no to jest operator kamery po prostu, bo całkiem nieźle sobie łapie te kadry, więc to jest fajne. Natomiast, <laughs> nie wiem, no, no biega babka nam pyr, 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 ktoś inny biega pyr, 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 talib zginął, o, talib żyje, o, o, ktoś wojskowy umiera, o, ktoś nie umiera, o, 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 a, no i co, no i gówno, no i finał, finał, finał jest ważny, dlaczego? Ponieważ jak już się udało przetrwać noc, bo te potwory w dzień to nie biegają, bo by ich słońce U V tam pizło, wiecie, w beret ostro. No więc zaplanowali sobie tak, podejdą, czy tam podjadą do tego bunkra, wrzucą tam jakiś granat, czy w ogóle tam bomba ma na to zostać zrzucona. Ona zostanie zrzucona, w ogóle na początku filmu jest napisane, że ta bomba została zrzucona, a później jest pokazane, co się rzeczywiście wydarzyło, tak? I wtedy oglądamy film.
Dlaczego została tak naprawdę zrzucona i tak dalej, i tak dalej. No i dobra, nie wiem, czy oni chcieli tam granata właśnie załadować, czy po prostu, nie wiem, kurwa, poczekać, już nie pamiętam, <laughs> nawet serio, to oglądałem to na wyjebce totalnej, czy poczekać na tę bombę, czy coś. W każdym razie, jakby postali pod tym bunkrem, nie wiem, wrzucili tam parę granatów, czy coś, tam przestraszyli te potworki, czy je wytępili w ten sposób, nie wiem, a później by ktoś zbombardował ten bunkier, to spoko, nie? Ale oczywiście jeden idiota musiał stać tyłem do drabinki, którą się schodziło w dół oczywiście, no i, no i co, no i wciągnął go potwór, nie? I potwór czeka, słuchajcie, wszystkie potwory, co tam są, czekają, <laughs> bo się przebudziły, aż reszta zejdzie, bo słuchajcie, one nie są głupie, to jest kosmiczna inteligencja, która czyta twoje myśli, bo właśnie naszą bohaterkę zaczął venomowo dusić i coś tam jej wbił w czoło i kurwa normalnie czyta jej myśli teraz, więc on wiedział, że jak nie zabiją gościa, którego tam sobie zdjęli jednego na dół, to, to ci ludzie tam wejdą, tak? Więc te potworki czekały, zrobiły zaplanowaną akcję. Kurwa, słuchajcie, hybrydy ruskie, kacapy. To są skurwysyny jednak. <laughs> No i oczywiście co idą robić? No ratujmy go. No okej, załóżmy, że uratujecie jednego gościa, a jest was, nie wiem, tam szóstka, ósemka, na ilu z was przeżyje? No kurwa trzech, no oczywiście, że tak. Czyli tak naprawdę ratując życie jednego gościa, wiecie, no super, rozumiem, odwagę i tak dalej, ale wychodzicie zamiast w szóstkę czy w ósemkę w trójkę, no to kurwa co z tego, że jednego uratowaliście? <laughs> To jeszcze chyba innego? Nie pamiętam, już nieważne, lekarz wyszedł, babeczka i ktoś tam. No mówię, to, ten film jest taki idiotyczny, że naprawdę nie, nie wiem, nie wiem. Nie chcę się gadać, nie? No po prostu tak, tak opowiadam i sobie myślę, że coś jeszcze było istotnego. Um, niezła scena, znaczy pomysł na scenę zrobienia sekcji zwłok tego całego hybrydowego Venoma. Problem tylko, że lekarz, który podejmuje się tej sekcji, nie ma pojęcia, jak robić sekcję, <laughs> ale to już szczegół. Natomiast wyjmuje tam flaki, właśnie narządy i patrzy, ty, ludzkie narządy, czyli to hybryda, no i wtedy się dowiadujemy. Chociaż jest jakiś opis gdzieś tam w sieci, który to na Rotten Tomatoes, o, na Rotten Tomatoes jest opis, który mówi wprost, że to jest half human, half alien, słuchajcie, <laughs> czyli zdradza, kurwa, to, co się wydarza w siedemdziesiątej minucie. Zajebiście, nawet nie, nie kryjmy się. No w sumie pewnie w zwiastunie było, nie wiem, nie oglądałem. Teraz wam puszczam fragmenty, ale nie oglądałem, dopiero w montażu to robię, w sensie puszczam je. <laughs> Mm, ale nie obejrzę. <laughs> Kurwa, co? Dobra, nie, <laughs> ale serio. To mogła być fajna scena i poniekąd trochę była, bo, bo ten obcy wtedy wstaje, słuchajcie, i zaczyna ich napieprzać, no nie? Tam kapitan się poświęca i tak dalej, dowódca, bla, bla, bla. Nie wiem, a to po prostu brzydkie gówno, później jakieś wybuchy w C G I, tam te bomby, te atomówki czy nie atomówki, nie wiem, cuda na kiju, Boże, jakie to jest brzydkie, słuchajcie, wszystko zero napięcia, po prostu ja miałem takie jaja na tym filmie. Dobra, podsumowując już, zalet w tym filmie było tyle, co przeciętny mężczyzna ma penisów, więc po prostu sobie zostawmy ocenę mocne dwa na dziesięć i idę umierać dalej, czekać na kolejne perełki, ale przynajmniej jest kolejna do topki główien tego roku, bo już się zbliżamy do tego wspaniałego okresu, gdzie topeczki będą robione, więc Lair, no oba Lair z tego roku, słuchajcie, i oba z maratonów, oba w nieodległej od siebie czas, czas, nieodległym czasie od siebie Co? Mają e, już zagospodarowane miejsce w topce, tak? Już siedzonko dla nich jest grzane, także słuchajcie, narodziny i siedlisko zła. Witamy, widzimy się niedługo z różową kupą. Dobra, kto dotrwał do końca, zostawcie hashtag hybryda albo kacap, nie wiem, wybierzcie <laughs> sobie. E, także no co, jebać ruskich i żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie na Discorda, na Instagrama. Nie zabieram już czasu. Pa!